Jest.
Wawędka zaprasza na film.
Siemanko. Witam po raz kolejny na kanale, a właściwie na dwóch kanałach. Raz na moim kanale na YouTubie, a drugi raz nad kanałem Żerańskim. E, plan na dzisiaj miałem zupełnie inny, bo miały być szczupaki z nadburzańskich starorzecz. No i pojechałem nad ten Bug. E, fajne miejsce oczywiście. Przywitałem się z wędkarzami, którzy tam siedzieli. Przebrałem się w śpiochy, chciałem wziąć wędkę i tutaj pojawił się problem, ponieważ wędki nie zabrałem z domu. W samochodzie miałem okoniówkę w bagażniku, miałem też pudełko okoniowe, więc wróciłem z Nadbugu do Warszawy i podjechałem sobie nad kanał. Już nie miało sensu branie wędki i wracanie znowu pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, ponieważ za dużo czasu bym stracił. Próbuję złowić okonia. Wiem już od kilku kolegów, że coś tam połowili na kanale, jeżeli chodzi o okonia. Fakt, że to nie były duże ryby, ale zabawa była. Ja już jestem gdzieś z dziesięć minut, chwilę porzucałem, na razie bez brania. Mnóstwo drobnicy przy brzegu i widzę bolenie, które atakują. Jakiegoś tam karpika fajnego widziałem. Woda dosyć przejrzysta. Zobaczymy. Standardowo atakowałbym Wisłę, ale w tym momencie Wisła mocno przybiera. Chyba jest teraz trzy i pół metra poziom, więc to już jest taki, który mocno utrudnia łowienie na spinning. No więc zobaczymy, co się będzie działo na kanale. Mam nadzieję, że uda się pokazać jakieś okonie. W trakcie filmu też Wam pokażę kilka przynęt, na które łowię i zobaczymy. Oglądajcie. Jest.
Jest. Jest. Jest. Zobaczcie sobie jeszcze kilka przynęt, na które, na które miałem zamiar łowić. Zobaczymy, czy będę na nie łowił, bo na razie łowię na, e, łowię na taką gumkę. To jest mały twisterek w kolorze biskupim. E, taki fiolet jakiś dziwny. Ryby biorą, więc, e, więc na razie nie kombinuję. Dosyć fajne brania, bo to nie są brania z dna, takie przy dnie, tylko prowadzę gumę w tonie i to w górnej części, w górnej części wody, więc, więc tak sobie podszarpuję. Brania konkretne, fajna zabawa. Ogólnie nie nastawiałem się tutaj na jakieś wielkie okazy, bo wiem, że z tym na kanale jest bardzo ciężko, chociaż oczywiście zdarzają się ryby i czterdziestocentymetrowe i większe. Jeżeli chodzi o sprzęt, wędka do siedmiu gram, to jest mój standardowy kijek, którego używam na okonia. Łowię nim również jazie. Zdarza mi się to w Wiśle. To jest wędka. Zresztą w opisie macie dokładną nazwę tej wędki. I kołowrotek. Kołowrotek mam nowy. To jest Daiwa Freams. Rozmiar chyba trzy tysiące albo dwa i pół tysiąca. Bardzo fajny, bardzo fajny kołowrotek. Mam go już, nie wiem, z miesiąc, więc trochę nim łowiłem, więc mogę, mogę coś powiedzieć. Jak do tej pory spisuje się bez zarzutów. Bardzo fajnie się kręci. I tyle. Łowię dalej.
O, ładny. Ładny. Zobaczcie, zmieniłem przynętę takiego woblerka z zamiarem złowienia wzdręgi i siadł okonek. Jest. Jest. Szczupak chyba. O. Taka przynęta i szczupaczek. Wraca do wody.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje łowienie na kanale. Fajnie, fajnie się pobawiłem z okoniami. Tych okoni było naprawdę sporo. E, wrzuciłem wam tylko kilka. Dodatkowo była fajna niespodzianka w postaci szczupaka. E, na tym kijku do siedmiu gram już bardzo fajnie pochodził, co mam nadzieję udało się uchwycić kamerą. E, I tyle, mamy godzinę jedenastą. Kończę. E, jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś chciałby być na bieżąco z tymi filmami, a nie subskrybuje, to polecam oczywiście subskrypcję kanału. Założyłem też Instagrama, więc jeżeli macie ochotę pooglądać sobie fajnych zdjęć z nadwody, ryb, zdjęć przyrody, to oczywiście zapraszam. Link do tego Instagrama znajdziecie w opisie tego filmu. A na dziś tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia nad wodą.